W tym vlogu po wyjeździe z Planicy dotrzemy do wyjątkowych alpejskich jezior Lago di Fusine. Zaczynamy!
No i tak właśnie. Na remont trafiamy. Znowu taka trasa nie za ciekawa, pod górę.
Nie dość, że pod górę, nie dość, że serpentyny przed chwilą były, to jeszcze w remoncie.
Tak, ale jak wy tu będziecie już, to już będzie fajna, nowa traska.
No. Ja po tych wakacjach już przednie opony do wymiany. Lago di Fusine. Dwa turkusowe jeziora alpejskie przy granicy trzech państw: Włoch, Słowenii i Austrii. Można przemieszczać się między nimi spacerem, autem, czy tak jak my, rowerami. Jezioro Superiore oferuje możliwość nocowania z przyczepą lub kamperem, z czego z ogromną radością skorzystaliśmy. Górujący nad jeziorem potężny masyw Mangart, jeden z najwyższych szczytów Alp Julijskich. Niezwykle kameralny klimat to tylko część zalet jeziora Superiore. Jezioro Inferiore to niezwykle pocztówkowe miejsce z możliwością wypożyczenia łódki. Które z jezior Wam się bardziej podoba? Dajcie znać w komentarzu.
Tutaj bliżej jeziora jest parking dla samochodów osobowych, a za restauracją taki schowany troszkę parking dla kamperów. Stoliki w lasku.
Okej, po deportacji z Planicy mamy tutaj schronienie, azyl nad kameralnym Lago di Fusine. Tak.
Czujemy się <laughs> jak uchodźcy.
Czujemy się jak uchodźcy, dokładnie. Mamy też piękne widoki.
Słyszycie tą ciszę?
No, piękna cisza.
Tak, chyba rano pewnie.
Czyżby to były drzewa oliwne? Nie. Ja się nie znam w takim razie na takich rzeczach. Ojeju. I tu jest piękne. Znaczy nie wiem, czy piękne, jeszcze zaraz zobaczymy. Tu jest Lago di Fusine. Widzicie to? Słyszycie to? Spokój, cisza.
Rano będzie ładniej wyglądać, będzie się słońce odbijać, tak jakby w tafli, nie?
Ale za nami jaki widok.
Ale tamto jeziorko ładniejszy kolor ma.
Zobaczcie. Nakarmili i teraz kaczki ich gonią. Atak kaczek! Atak kaczek!
I tutaj w ogóle widoczne jest piękne pasmo i szczyty, które sięgają niektóre z nich tutaj 2700 metrów prawie. Robi to wrażenie i pięknie to wygląda. Dużo różnych perturbacji było <laughs> i momentami ja już się śmiałem i mówiłem do Umienki, że ja już się nie wkurzam, tylko się śmieję z tego wszystkiego jak głupi. Ale jak zwykle staramy się gdzieś dostrzegać plusy bardziej niż te negatywne rzeczy. No i znowu teraz jesteśmy w takim cichym miejscu, spokojnym i takim ładnym. Jest fajnie. Tam w sumie był ten parking i cały czas jeździły gdzieś te samochody, duży ruch, ciągle coś się działo i hałas. A tutaj taka oaza spokoju pośród pięknych szczytów i obok jeziora.
No ciekawe, czy jutro będziesz tak mówił.
No to jak nie będę mówił, jak znam życie, jutro znowu stąd uciekniemy.
<laughs> Zjadą się turyści. Nie no, taki jest w sumie plan, jedziemy dalej.
Taki jest plan, jedziemy dalej. Tak w ogóle tam w którymś z poprzednich vlogów jeszcze, jak byliśmy na kempingu we Włoszech nad Lago di Garda, a mówiłem o tym, że nie chłodzi nam lodówka tak jak trzeba i że zamierzałem tam kupić taką pastę i ją wymienić pod radiatorem, ale nie wiem, byłem nawet w takim sklepie typowym, kamperowym, byłem w Media World, czyli taki odpowiednik włoski Mediamarktu, no i nigdzie takiej pasty chłodzącej nie dostałem i w gruncie rzeczy cały czas lodówka jak nie działała tak jak trzeba, to nie działa. Przy czym przy otwartym zamrażalniku, jak nie jest tak gorąco, już trochę tam chodziła i było nie najgorzej. No ale teraz <laughs> znowu jesteśmy bez gazu i nie możemy jej uruchomić, jak nie mamy prądu. A na tym kamper parku prądu nie ma. Także musimy jeść, a później już będziemy jeść na mieście, jak to się mówi.
Także musimy szybko wszystko zjeść.
Po drodze gdzieś tam jakąś pizzę, jakieś włoskie żarcie tam. To jest koparka, słuchajcie, no takiego placu zabaw to jeszcze nie było, proszę bardzo. To jest plac budowy. Tutaj jakieś sitka. Tutaj taka ręczna koparka, fajne, fajne, nie widziałem jeszcze czegoś takiego. A tu to nie wiem w sumie, to wygląda znowu jak pizzeria i stół do wyrabiania pizzy. Tu sito na mąkę do przesiewania, a tu pizzeria. La pizzeria. Słyszałem taki mit, że jak przed jakimś słowem dodasz la, to już umiesz mówić po włosku.
I co dodałeś?
La pizzeria.
Ale umiem powiedzieć na przykład Mia bella ragazza. Tani podryw. No, a jak nabierasz? Aha.
Słuchaj, a może tam jest kuchnia jakaś albo...
A chcecie zobaczyć Alpy i Lago di Fusine nocą? Chodźcie za mną. Same fajne wnioski tutaj się nasuwają. Po pierwsze, naprawdę znikome zaświetlenie sztuczne nocnego nieba, a drogę mleczną, no gdybym teraz sobie świecę latarką po oczach, to nie widzę, ale naprawdę po chwili przyzwyczajenia wzroku drogę mleczną widać tutaj gołym okiem. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłem pod takim pięknym nocnym niebem. Może w Bieszczadach na Połoninie Wetlińskiej, jak fotografowałem kiedyś Perseidy w noc spadających gwiazd, ale tutaj też jest świetnie i ta droga mleczna pięknie rysowała się na zdjęciach. A druga sprawa to takie poczucie, że jestem tutaj w takim dzikim miejscu, pośrodku Alp, które gdzieś tam otaczają dookoła potężnych gór. No też ciężko takie poczucie. No trzeba w Polsce gdzieś jednak zarezerwować nocleg w jakimś schronisku, zostawić gdzieś auto, dojść do tego schroniska, no tak jak w Dolinie Pięciu Stawów na przykład kilka godzin marszu, czy na przykład na Połoninę Wetlińską też trzeba trochę wchodzić i trochę to trwa i dużo zachodu, a tutaj można wjechać samochodem na parking i to poczuć. Można wjechać przyczepą, tak jak my, można wjechać kamperem i być tu, i poczuć to, i przenocować. I nie trzeba niczego rezerwować. I po prostu jesteśmy. A jeszcze jedna fajna sprawa tutaj, jak gdzieś tam robiłem zdjęcia te nocne, to co rusz, co moment pojawiały się świetliki. <laughs> Też fajne doświadczenie, te małe świecące robaczki, które gdzieś tam co chwilę przelatują, migając, gdyby nigdy nic obok. No naprawdę fajne doświadczenie i fajna noc. Jest już bardzo późno, ale warto było. Nie wyśpię się. Trudno. Wracam do przyczepy, ale Lago di Fusine dla takich doznań. Oj, warto, oj, warto.
Buongiorno, buongiorno. I tak jak mówiła Emilka, faktycznie godzina 8. Pan zapukał do przyczepy i pobiera opłaty. Nie tam, że przy wyjeździe czy coś, na spokojnie, tylko 8. Puk, puk. Nie wiem dlaczego 7,50 euro. Miało być jakieś 15 czy coś, a 7,50. A 8, jak na nas to taka dosyć wczesna pora. No ale to dobrze, bo dzisiaj chcemy właśnie wcześniej wyruszyć na takiej przyzwoitej porze na rowerki i mieć trochę więcej czasu. Także zaczynamy kolejny dzień. Widoczki, jak widzicie, są piękne. Zaczynamy kolejny dzień. Kto rano wstaje, ten się nie wysypia. Nie no, żartuję, 8 to nie jest jakoś bardzo rano, także jemy śniadanie i ruszamy gdzieś. A mniej więcej tak wygląda ten spot. Tam jest Lago di Fusine, jezioro. Tu jest parking dla aut. Tutaj jest jakaś restauracja, bar. I za tym barem tam stoją właśnie przyczepy i kampery. Hej, no i właśnie robimy sobie wycieczkę, przejażdżkę rowerową nad to drugie jezioro tu, które jest obok. I już prawie dojechaliśmy. My byliśmy nad Lago di Fusine Superiore. A teraz jesteśmy na Lago di Fusine Inferiore. Bardzo bliziutko, troszkę pod górkę, troszkę z górki, ale tak naprawdę 5-10 minut rowerkiem i dojechaliśmy. No i wydaje mi się, że tutaj jest nawet ładniej niż nad tamtym. Ta woda taka jest fajniejsza, zieloniutka. I widoki. Wypożyczyliśmy sobie łódeczkę i to kosztuje 12 euro, max 4 osoby, także wsiadamy. No dobra, i zostałem sternikiem. Płyniemy. Lago di Fusine. Kurde, jakoś nieprzyjemnie to.
Płynąłeś kiedyś taką łódką?
No, w Bogucinie.
No to dobrze, że masz jakieś doświadczenie.
<laughs> Małe wiosełka są.
No małe, trzeba się namachać, tak?
Tak. Ale nie spieszymy się. Znaczy spieszymy się. Na pół godziny w ogóle.
Pół godziny 12 euro, godzina 20 euro.
Wypożyczyliśmy. Tak.
Ja myślę, że tak, pół godziny spokojnie, żeby sobie na środek wypłynąć, porobić zdjęcia.
Piękne miejsce, wzlecimy dronem. Pewnie będzie nieziemsko wyglądać to z drona, co?
Zobaczymy.
Zobaczymy, na pewno.
Myślę, że tak. Dobra,
Idealne miejsce na sesję ślubną. Łódką właśnie wypłynąć.
zabrać trochę buty i się odchylić od tyłu, bo startuję. Gorzej będzie z lądowaniem, ale trudno.
Super dostępny parking, także...
Damy radę.
Wow! Udało się. Trochę nam wiaterku zrobił. <laughs>
No jeszcze na łódce nie startowałem i nie lądowałem.
Mogłam wcześniej.
Przepłynięcie się łódką po tym jeziorze. Fajna atrakcja z fajnymi widokami. Można zrobić sobie ładne zdjęcia, więc warto. A my teraz wracamy rowerami pod przyczepę. Weźmiemy same auto i podjedziemy gdzieś na obiad i później jeszcze pozwiedzać. Zobaczyć taki fajny wąwóz i może coś jeszcze zobaczymy. <laughs> A ten parking przy tym jeziorze, przy którym nocowaliśmy, jest pełny dzisiaj. Ludzie ruszają tutaj na szlaki, na rowery, czy przyjeżdżają nawet sobie tutaj tylko nad to jezioro. Albo do restauracji. A tu zobaczcie, jaki fajny kamperek przyjechał. Zajechaliśmy do pizzerii. A tutaj ogólnie przy trasach, przy drogach jest bardzo, bardzo dużo takich pizzerii. Mniejszych, większych. I bardzo szybko można dostać pizzę. Nie trzeba długo czekać, tak naprawdę 5-10 minut i pizze gotowe. Można sobie wziąć na wynos w jakieś fajne miejsce i tak naprawdę też nie ma co się obawiać. Ciężko tutaj o złą pizzę. To już te kolejne pizze, które będziemy zamawiać i zawsze jak kupowaliśmy pizzę, to były po prostu dobre. I tutaj też myślę, że tak będzie. Kucharz przygotowuje pizzę na widoku. Wszystko widać, jak ją rozrabia, jak rozrabia ciasto, jak dodaje dodatki, wrzuca do pieca, który też tutaj jest. Także szybko, wszystko szybko, sprawnie. Grazie, ciao.
No Jezu, jak to pachnie. Jak to pachnie fajnie. A jakie gorące. Fiu, aż parzy. Wchodzimy właśnie do wąwozu Orrido dello Slisa w miejscowości Tarvisio. Zaparkowaliśmy sobie, tutaj jest taki parking bezpłatny i można pójść. I wzięliśmy sobie pizzę jeszcze na wynos.
Tak, idziemy na razie na taki punkt widokowy. Tam jest pomnik i tam się zacznie dopiero tak naprawdę szlak. I przejście szlakiem jest bezpłatne, a podobno bardzo ładne. Zobaczymy. I sobie zjemy tam pizzę już na miejscu, bo tutaj nie ma za bardzo miejsca.
Okej, tu jest początek szlaku. Tak. I tak to wygląda. Pizza!
Moja.
Dobra. Czy pizza była dobra? Odpowiedź macie tutaj.
Tutaj mamy mapkę tego wąwozu. Tu zaparkowaliśmy auto, przyszliśmy na ten punkt widokowy z pomnikiem. I stąd jest w sumie jednokierunkowa ścieżka, czyli będziemy tu, podejrzewam, schodzić w dół, tak? Iść wzdłuż rzeki Sliza.
Sliza.
I tutaj dobrze by było wrócić do samochodu, już nie wracać tu, prawda?
Tak.
Czyli musimy tutaj pamiętać, że przy tej drodze rowerowej, droga rowerowa dojść do...
Przy cięciu szlaku droga rowerowa, tak. No to idziemy. Schodzimy i schodzimy i końca nie widać. I tam kolejne schody. A najgorsze, że jak schodzimy, to później będziemy musieli też wejść. No i zeszliśmy właśnie do rzeki Sliza. Zobaczcie. Fajnie tu, fajniutka woda. Można się kąpać, ludzie się kąpią. Fajnie, fajnie. I dalej trasa biegnie doliną tej rzeki. Takim szlakiem. Przypomina się trochę przełom Hornadu ze słowackiego raju, nie? Tylko tutaj chyba ładniejsze widoki. Ale i krystalicznie czysta woda, a tam nie.
Krystaliczna woda, chyba tam nie była taka.
A tu łatwiejsza trasa trochę chyba, mniej wymagająca.
Mówiłam, że tor przeszkód będzie. Różnorakie atrakcje. Pięknie.
Coraz lepiej, coraz ładniej. Pani przewodnik. <laughs> No i też tak jak mówiłem, schodziliśmy na dół i teraz musimy wejść na górę. Znowu podobne wejście, schody. Ale bardzo ładny szlak. Bardzo ciekawy. Łatwo dostępny. Mega. A my opuściliśmy jezioro Fusine i tamten camper park. Bardzo było tam ładnie, ale potrzebowaliśmy miejsca z serwisem i prądem, a tamtego brakowało. No i odjechaliśmy tak naprawdę 10-11 km tylko na noc i żeby zjeść śniadanie, żeby mieć właśnie prąd na taki też camper park, który nazywa się w sumie Area Sosta Fusine. I to jest taki camper park z pięknymi widokami przede wszystkim. Z widokiem na potężny tam w tle mangart, który sięga prawie 2700 metrów. No jest to camper park z prądem, z całym serwisem. I w zasadzie może żałujemy, że nie przyszliśmy tutaj wcześniej, nie przyjechaliśmy tutaj już wcześniej i więcej czasu tutaj nie spędziliśmy, bo widok to jedno, serwis to drugie, woda i tak dalej, i prąd, który jest nam bardzo potrzebny teraz, jak nie mamy gazu. I jest tu też ścieżka rowerowa, czyli dobre miejsce do wypadu rowerami tam gdzieś w kierunku, nie wiem, może Planicy i tam w kierunku właśnie Lago di Fusine, nad którym byliśmy, więc mogliśmy być tutaj i sobie zrobić wycieczkę na przykład rowerową właśnie nad Lago di Fusine. Ja jak tylko tu przyjechałem, zrobiłem wczoraj timelapse, bo zobaczyłem, że widać gołym okiem drogę mleczną tutaj nad tymi górami, więc od razu rozstawiłem aparat i robiłem timelapse i wydaje mi się, że bardzo fajnie wyszło. Zobaczcie, jakie tutaj są nocne obrazki.
A my zjedliśmy śniadanie i jedziemy dalej, bo w zasadzie w tych okolicach już zobaczyliśmy to, chcieliśmy zobaczyć. I kolejne punkty czekają. A no i jeszcze tylko dodam, że na ten camper park można przyjechać na 12 albo 24 godziny. No albo więcej. Za 12 godzin jest 10 euro, za 24 godziny jest 20 euro, więc można po prostu przyjechać właśnie tutaj, przenocować, zjeść śniadanie i ruszyć dalej. Też fajna opcja. I mieliśmy w sumie o tym punkcie nic nie nagrywać, bo to tylko taki przelotowy punkt był, żeby się trochę właśnie ogarnąć. Ale w gruncie rzeczy myślę, że to jest cenna i ważna informacja dla podróżujących tędy właśnie z kamperami czy z przyczepami, że jest takie miejsce, więc może wam się to przyda. I znowu Słowenia. Nie wiem, który raz już przekraczamy tą granicę, tak się kręcimy tu w tą i z powrotem.
Trzeci.
Trzeci.
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and
W ostatnim vlogu z tego wyjazdu będziemy poznawać wyjątkową Słowenię. Zostańcie z nami.
deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the